Dzień dobry, witam Was dzisiaj z Polski i jadę tą bitwę o drugie miejsce. Nie muszę bitwy wygrywać, wystarczy, że sobie napukam trochę punktów, żeby być wysoko. Najlepiej to zrobić jest na fragach. I jadę w stronę punktu A, bo tutaj mam swoją miejscówkę. Zaczęło się bardzo fajnie, pierwsze uderzenie, teciak rozwalony, a moja miejscówka jest zajęta, nie widać w uliczce żadnych następnych celów, nie będę jednak tutaj stał. Jadę już o, w kierunku punktu A, bo tam są podświetlenia. Zobaczę tylko, czy tutaj przez tą bramę nie ma jakiegoś przestrzału, jakiegoś przeciwnika. No już stoi tutaj kolega w panterze. O, ruszył się. No to jednak pojadę tutaj. Chciałem objechać yy, to miejsce, ale skoro jest zrobiony, zrobiony przejazd, to z niego skorzystam. Przejęliśmy punkt C, przejmujemy punkt B. No i przejmujemy też punkt A. Niech sobie tutaj koledzy powalczą o ten punkt, o te punkty i ja będę czekał na czerwonych, którzy tu będą prawdopodobnie jechali. Jest Tygrys E. Wynurza się tam też M pięćdziesiąt jeden. Trochę kolega wycofał. No ale jednak zdecydował, że przyjmie tego gonga. Nie widać na razie zbyt wielu chętnych, żeby mieli tam dalej jechać. No to ja będę próbował ich objechać z prawej strony. Z M dwadzieścia cztery. Kolego, nie robi się takich rzeczy. Jak jedziesz, to jedź, a nie się tak głupio zatrzymujesz. Coś do mnie strzeliło. Jest następny Tygrys E, no ale miałem w lufę działo za wysoko, nie dało rady do niego strzelić. W tej uliczce nie jest zbyt bezpiecznie, tam na górce jest jakiś ciężki czołg, jeszcze jest postawiony dym. Ewakuuję się stąd.
Przeskoczył P T siedemdziesiąt sześć, spóźniony strzał, nie było szansy się w niego wbić. No a tu za, na tym dziedzińcu po lewej stronie, za budynkiem jest y, ten tygrys. Zgin-, zniknął w tej chwili, ale jest. O, bokiem ustawiony do mnie. Zrobiony frak. Jest tam coś jeszcze w drodze na punkt A. Myślałem, że tutaj jeszcze będzie stał jeden czerwony. No ale T T M dwadzieścia cztery, czy co to tam jeszcze miało być? No ale jak widać, nic takiego się tutaj nie schowało, nie ma przestrzału na górkę, nic tam nie stoi, za to na dziedzińcu jest przeciwnik. Gdzieś tutaj przede mną P Z, obrót i będę starał się złapać coś przez tą bramę. Korekta ustawienia, żebym mógł opuścić działo i czekam, czy coś się będzie działo, ale nie. Nikt tędy się nie pcha, wszyscy są raczej tutaj z mojej lewej strony. Za tym domkiem tutaj jest yy, ciężki czołg, przy nim jest też jakiś średniak. Średni chyba zginął, ale ciężki cały czas stoi. No i nie wiem, z której strony będzie chciał do mnie przyjechać. Strzelił. Jest dokładnie na narożniku. Trochę ryzykuję, wyjeżdżam przez bramę i mam tygrysa bokiem, z czego korzystam. Jest przede mną na końcu tej uliczki V K trzydzieści zero dwa i V K bokiem wyjechała. Bardzo dobrze. Mamy przejęte wszystkie punkty. Bitwa powoli zbliża się do końca. Teraz już wyjeżdżamy wszyscy na nich, na ich respy. Jak to tu będzie wyglądało, za chwilę się okaże. Jest dużo na dolnym punkcie odradzania, na górnym nie widać nikogo.
Tutaj coś jedzie. Jest kolejna fałka trzydzieści zero dwa. Troszkę skontowana, ale na tyle, że udało się jej włożyć bułę. Na górze stoi Hongkong. Tylko uszkodzone te jego działka. No, następny mądry, tylko asysta. Wziął się, zatrzymał zamiast przyjąć strzał. Komet przerobiony na fraga i to już jest po bitwie. Zostało tylko troszeczkę czerwonego i teraz już nic. Bitwa skończona. Na pierwszym miejscu wpadły dwa żółte medale. Łatwo, szybko i przyjemnie. Część zadania zrobiona, a z mojej strony to wszystko. Cześć!